Witam w kolejnym poradniku. Tym razem zajmiemy się trikiem o nazwie Sombrero Flick. Jest to trik pięciogwiazdkowy, także tylko zawodnicy z pięcioma gwiazdkami sztuczek mogą go wykonać. I przejdźmy do samego wykonania, jak go zrobić. Jest to kombinacja trzech machnięć gałką, <laughs> oczywiście prawą, która służy głównie do wykonywania trików, jeżeli jesteśmy przy piłce. I powiedzmy, że biegniemy sobie w prawo, puszczamy gałkę lewą, czyli gałkę, która służy do biegania i robimy tak, prawo, prawo, lewo. Pyk. I już przerzucamy sobie piłkę i automatycznie biegniemy w przeciwnym kierunku. No to jeszcze akurat nie wyszło, <laughs> bo jeszcze trzymałem gałkę w lewo. Czyli tak, puszczamy lewą gałkę, prawo, prawo, lewo i przerzucamy sobie piłeczkę elegancko. O. W momencie, najlepiej wykonać ten trik w momencie, gdy ktoś nas na przykład goni. Najlepiej na przykład powiedzmy zbliżamy się do pola karnego, gdzieś tam się zakręciliśmy. Obrońca siedzi nam na plecach, chcemy go zgubić. Przerzucam piłeczkę, obrońca gdzieś tam zostaje w krzakach, a my lecimy sobie na brameczkę. Także tak to wygląda. Pamiętajcie po prostu, żeby nie trzymać lewej gałki w żadnym kierunku, po prostu ją puścić swobodnie i wtedy możemy sobie ten trik wykonać. To na tyle, dzięki.